Siema, tu MaJkI. Witam Was w Farming Simulator 22 na polskiej serii. Dzisiaj sprzedamy sobie pomidorki, jajka, jajeczka i co to jeszcze mamy? Miód na nowo postawionych supermarketach. Ja te budynki postawiłem sobie na mapie, żeby była bardziej fajniejsza gra. Jest tak. Supermarket, piekarnia, to jest supermarket. No i dobra, no to lecimy sobie ze sprzedażą. Jeszcze postawiłem sobie sprzedawania słomy i olejarnię, nie? Olejarnię postawiłem, bo będziemy w tym odcineczku kosili sobie powiedzmy słonecznik. Słonecznik zawiezie na olejarnię i ten olej, który będą wyprodukowany, będziemy sprzedawali. Zobaczymy, czy smucenie słonecznika, sprzedaż oleju będzie mi się opłacała. Jak będzie, to będę to robił. Jak mi się nie będzie opłacała, więc powiedzmy, że przestanę sprzedawać, przestanę siać słonecznik. Dobra, sprzedawać olej. To lecimy. Najpierw sprzedaż pomidorków. Czekaj i zobaczymy, ile dostaniemy. Uhuhu, ojaja, masakra. 74 tysiące mamy. Kasa się przyda. Mam zamiar kupić jakieś jeszcze pole, nie? Mam zamiar kupić jeszcze jakieś pole. I też nie wiadomo, czy z czasem jakieś nowe maszyny nie wpadną, nie? Kilka odcinków temu kupiliśmy sobie Forshaja kombajnowy. Wiecie, jest więcej skupów i jest lepsza, można lepszą cenę dostać wtedy, nie? A dobra, bo te barierki nie będą przeszkadzały. Tylko muszę zewnętrzną kamerę wziąć. Dobra, i chuj. I sprzedane. I cyk. O nie, jeszcze nie sprzedane. Jeszcze nie sprzedane. Co trąbisz, baranie? Normalnie prawie 80 tysięcy. Jeszcze mleko na sprzedaż, ale na razie z mlekiem to ja się powstrzymam, nie?
Lecimy se tędy. Też fajna ścieżka. Jak widzicie, stoi tam Forschmidt i już gotowy do mucenia, nie? Dzisiaj akurat mam jakieś tam chorobowe z pracy, bo miałem uszkodzonego kaszaka i miałem szycie, masakracja. Na szczęście wycinanie tego gówna nie bolało. Tylko tak było czuć, jak szyję, nie? Dobra, V i B. Aha, X, muszę kombajn rozłożyć, o. Co, no i lecimy, nie? Mam nadzieję, że to się nadaje do mucenia. Headerem od kukurydzy to robimy, nie? Dobra, jest git, jest git. No to lecimy w koło. Po nie najmniej pracownika, jeszcze jednym ciągnikiem sobie zjedziemy, nie? Nie no, kombajn w miarę fajny, Forschmidt. Poprzedni sprzedaliśmy. Z czasem się coś kupi, no już o wiele lepsze mamy zarobki teraz, nie? No to 30 tysięcy na pomidorach, jajka i tak dalej. No to jest kupa kasy, nie? Aż tak się nie spodziewałem, nie? A w tym odcinku tylko powiedzmy zmucimy to, zawieziemy to na lejarnię i zobaczymy. I też nie wiem, czy nie będziemy musieli kupić przyczepy do oleju, nie? Samozbierające, nie? To też jakiś tam wydatek, nie? Ale zobaczymy. Wam powiem, że w miarę dobrze idzie. O. Jeszcze muszę dwa poprzednie odcinki wydać, które mam na dysku. Muszę zacząć który jest który i to sobie wydać. Czy dwie szklarnie. Coś tam rośnie znowuż. Jakaś kaska z tego zawsze jest dobra. Zaczynajmy pracownika. I zjedziemy sobie z ETS-em, nie z pola. Akurat ten ciągniczek mi się przyda do ciągania tej przyczepy dużej, nie?
To jest mój koń pociągowy. Największy mój ciągnik jaki jest, nie? Z czasem pewnie na coś wymienię innego, nie? Tak 60 pożegnaliśmy. I mamy teraz Belarusa. Kurde mać. To jest kurwa masakra z tym zahaczaniem. Dobra, dziś to trzeba zostawić. A, jeszcze mieliśmy sprzedać świnki. Się zastanawiam, sprzedać je czy nie sprzedać? No na pewno musimy sprzedać, no. Trochę tych świnek już mamy. Dobra, ja tu zaparkuję tutaj. Kurde! No, jako ten baran jeździ, nie? No Jezu! Widzieliście, co ten baran zrobił? No brak słów. Dobra, tu się zostawi. I to będzie bezpiecznie, no, jak na razie. I się podczepi pod przyczepę, nie? No i zaraz jakieś jeszcze może sprzedam sobie świnki, nie? Mucisz, mucisz. Dobra, jeszcze świnki sprzedamy i zobaczymy, jaka to jest kasa z tego. Jakieś sobie sprzedamy, znaczy świnie, no. Chrumaki sobie sprzedamy. Zobaczymy, czy to jest warto, czy to nie warto sprzedawać. Aha, te są najdroższe. Ile mi tu wchodzi? O, 4 mogę sprzedać. No to kurde, co gościu. Przenieść na przyczepę. A jak sprzedamy świnie, to będzie pustejsza obora i te świnie znowu zaczną się produkować na nowo, nie? Bo pewnie się produkcja świń zatrzymała z tego względu, bo była pełna obora. A mówiłem, jak jest pełna obora, czyli one nie będą się rodziły małej świnki, nie? A jak sprzedamy 4, to znowu mi się w to miejsce 4 urodzą, nie? Ale jakąś kaskę mamy, jak to wygląda? Uuu, 4 świnki jadą se na skup, na rzeź. A jak?
No czemu mi nie pokazuje? A. Dobra, z przodu jeszcze mam łychę, nie? Dobra, robimy sobie miniaturkę. Dobra. Jesteśmy, to około 100 tysięcy pewnie dobijemy, nie? No to trzeba komuś sobie kupić, powiedzmy, jakieś pole kupić nowe. O Jezu. Jakiemuś Audi wymyśliliśmy. Dobra, lecimy dalej. Realnie to realnie. Obniżymy. Dobra. Damy niżej. Dobra, lecimy, lecimy. Kierunkowskaz. Gdzieś tu był skup zwierząt. Zobaczymy, jaką cenę w ogóle dostaniemy. Czy to się opłaca, czy to się nie opłaca. O, jest, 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 jest. Skupik, dobra. No, 2600, nie? No dobry pieniądz, niezły. Dobra, wjedziemy tędy, nie? Już nie będziemy się przez ten szlaban pchać, nie? Wrócimy sobie tędy, nie? Dobra cena, dobra cena za świnki, nie? Chociaż wiem, jak się świnie sprzedaje. Nigdy nie sprzedawałem świń w farmingu, nie? Dobra, co ty robisz? Omijaki robisz, nie? Gościu, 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 omijaki robisz. Teraz ja sobie zacznę mucenie z powrotem.
Dobra, muci. Dobra. Myślałem, że ten header trzeba niżej opuścić, a jednak ten header musi tak zostać, żeby mucić. Ja myślałem, że trzeba go niżej opuścić jak do mucenia zboża. Dobra. Dalej, dalej, słonecznik, dalej, dalej, dalej. O kurde. Tyle zmuciliśmy i to tak mało dało. To nie wiem, zobaczymy. Tak na razie widzę, że się chyba nie opłaca siać, bo tyle zmuciliśmy, a mało nam dało, nie? Jeszcze nawet przyczepy nie mamy zmuconej, nie? Zobaczymy, jak przy sprzedaży i przy produkcji będzie wyglądało oleju, nie? Dobra, możemy sobie to złożyć. Będzie jeszcze pole poza odcinkiem do orania. Może obornik jeszcze wlejemy, albo gnojówkę rozrzucimy. Zobaczymy, zobaczymy jeszcze, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wam powiem, nie ma szału, nie ma szału. Spodziewałem się czegoś lepszego, dobra. Dobra, ale wiadomo, zawsze coś trzeba popróbować, jakieś nowe uprawy, może na czymś więcej zarobić. A zawiozę teraz na olejarnię, jeszcze wam olejarnię pokażę. Wam powiem, marnie, marnie. Wam powiem, Chyba nie jestem zadowolony z tego. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Olejarnię koło sklepu postawiłem. Zobaczymy, czy opłacało się stawiać to, czy się nie opłacało. Jak widzicie, tu jest kup słomy. Jakąś tam cenę za słomę też dostaniemy. Dobra, lecimy, lecimy. A tu jest olejarnia. No trochę tam mi z tą budową nie wyszło, wiadomo, z tym terenem to też nie wiadomo, nie. Dobra. Dobra, i słonecznik jest sypany. Otwórz, dobra, olej słonecznikowy. A zobaczymy. Co to, ile to da tego, nie? Dobra, tu się musi pojawić, na razie się nie pojawia. I zobaczymy, czy się opłacało, czy się nie opłacało to stawiać. Bo nic normalnie o tym nie wiem. Dobra. Przyjadę tutaj z jakąś przyczepą i zobaczymy sprzedaż oleju, nie? No ale fajnie, zrobiłem tak ciaśniutko, fajniuśko, nie? O, jaki mostek fajny. O Jezu, żebym się nie wpierdzielił do wody. Dobra, lecimy dalej. Dobra. I zobaczymy, co to z czasem pomoże. Dojadę na farmę. I kończę. Dobra, trzymajcie się, subujcie, komentujcie, nara. Nara!